Zobacz moje 3 warsztaty kreatywne w Jura Park Bałtów. Numer 1. Malowanie dinozaurów na kartce przypominającej skalną ścianę. Użyliśmy do tego pogniecionej kartki i pasteli. Następnie tworzyliśmy dinozaury z plasteliny. To była fantastyczna zabawa i stworzyliśmy mini Jura Park z plasteliny. Spójrzcie tylko, jakie były fantastyczne prace. Dziecięca wyobraźnia jak zwykle dała niesamowity efekt. Numer 3 to giga dinozaur stworzony z papieru, opakowań po jajkach, rolek oraz papieru pakowego, którego wspólnie malowaliśmy i powstał niesamowity kolorowy dinuś. Jeśli szukacie miejsca, które łączy edukację, zabawę i kreatywność, to Jura Park Bałtów jest zdecydowanie strzałem w dziesiątkę. To nie tylko strefy stałej rozrywki, zabawy, edukacji, ale też liczne warsztaty, spotkania, eventy. Także śledźcie koniecznie social media Jura Park Bałtów i będziecie na bieżąco.